Mirra była droższa niż złoto. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Boże Narodzenie to jest piękny czas, bo Jezus rodzi się wśród nas jako małe dzieciątko. Jest tylko pytanie, czy my ten opis Ewangelii, opis yy, powiastek ludowych odczytujemy ciągle prawidłowo. Czytamy w Ewangelii Mateusza i innych ewangelistów, że Maryja poszła, aby ofiarować dzieciątko. Oczyszczenie dla chłopców trwało dni ile? Nie wiemy. czterdzieści. Dla dziewcząt osiemdziesiąt. Maryja dociera ze swoim dzieciątkiem wyłącznie do dziedzińca niewiast. Kładzie swoje ręce na ptaszkach, na gołębiach, na synogarlicach. I to jest moment oczyszczenia. Jednego kapłan bierze, skręca mu łeb. Drugiego ofiarowuje. Czy czytamy opis Bożego Narodzenia zgodnie z tym, co się wydarzyło dwa tysiące lat temu? Polecam super książkę Boże Narodzenie księdza Andrzeja Zwolińskiego. On napisał również książkę o Adwencie. Możemy tam odczytać, co to znaczy Miriam, co znaczy ofiarowanie. Możemy odczytać te słynne mirrę, kadzidło i złoto. Mateusz dwa jedenaście. Mirra była droższa niż złoto. Mirra po semicku albo po e, arabsku mur znaczyło gorzkie. Wydobywało się z pęknięcia konarów, pnia, gałęzi, krzewów. Należało do grzewów, do drzew balsamicznych, podobnie jak kadzidło. Było powiedzenie, czy było przesłanie, że Mirra to była słynna córka cypryjskiego albo asyryjskiego księcia, która uznała, że jest piękniejsza niż Afrodyta.
Afrodyta wkurzona na to spowodowała, ażeby pojawiła się dla niej miłość ku jej rodzonym ojcu. No i tak się stało. No cóż, no, pijany ojciec przez ileś dni nie odróżniał córki od nałożnic, zaszła w ciążę i wtedy postanowił, żeby ją zgładzić, jak to córka jego jest w ciąży z nim samym. I wtedy uciekła się do bóstw i powiedziała: zamieńcie mnie w coś niewidzialnego. I w ten sposób powstało drzewo mirry. Z drzewa mirry urodził się Adomidos, który zakochał się w Afrodycie. Kółko się zamknęło, ale pozostała nam mirra jako lek na wszelkie schorzenia, na bóle, na zakażenia. Lek cudowny, cenniejszy niż złoto. O kadzidle kiedyś porozmawiamy, o złocie to wiecie chyba wszystko. Może warto poczytać, co się działo dwa tysiące lat temu. Życzę dobrych lektur w czasie Bożego Narodzenia. Niekoniecznie tych wyłącznie legendarnych czy jakichś antycznych, ale przede wszystkim lektur dobrych, opowiadających o tym, ile dobrego stało się albo ile zawdzięczamy Bogu, że dzieciątko się narodziło. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam do Księgarni na Miodowej. Do zobaczenia.